Cześć! Dzisiaj przed nami kolejne spotkanie. Spotkanie z, ze mną <laughs> i z fragmentami naszej monografii. Monografia Spektrum Autyzmu, wydawnictwo Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Tematem, o którym pomyślałam sobie, że może powinniśmy trochę porozmawiać i zastanowić się, to jest temat diagnozy zaburzeń ze spektrum autyzmu. Współcześnie z pewnością również macie podobną obserwację i, i podobne doświadczenie, bo nie bez powodu jesteście na moim kanale i słuchacie o zaburzeniach ze spektrum. Mam na myśli zwiększającą się ilość potrzeb diagnostycznych w zakresie spektrum autyzmu. Mam na myśli zwiększającą się właśnie w związku z tym ilością dzieci. Mam na myśli również obszar terapeutyczny, obszar diagnostyczny, obszar dokształcania specjalistów w tym zakresie. Dlatego ważne jest, żebyśmy sobie, myślę, troszkę porozmawiali o zaburzeniach ze spektrum w kontekście samej diagnozy, diagnozy spektrum autyzmu. Nie chodzi mi o mm, współwystępowanie różnych innych dolegliwości, o czym bardzo często Wam opowiadam w różnych filmikach. Dzisiaj mam na celu i mam na myśli, żeby zachęcić Was do tego, by sięgnąć po tą monografię, zwłaszcza jeżeli jesteście terapeutami, którzy mają ochotę wejść w ten obszar diagnostyczny, ponieważ zapotrzebowanie jest coraz większe. Ośrodków diagnostycznych, no, myślę, powinno być coraz więcej i mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Dlatego ważne jest, żebyście dobrze się przygotowali do tego procesu diagnostycznego, żebyście nie popełniali przypadkowych błędów i żebyście skupiali się rzeczywiście na tym, co jest zalecane i co jest takim standardem. Takim standardem diagnostycznym w zakresie zaburzeń ze spektrum autyzmu. I o tym możecie sobie poczytać właśnie w naszej monografii. Monografia pod moją redakcją Anna Kostiukow, wydawnictwo Uniwersytetu Medycznego. A dlaczego warto sięgnąć po ten podręcznik? Dlatego, że w środku mamy bardzo, bardzo, bardzo ważny rozdział, pod rozdział autorstwa pani profesor Słopień oraz pani profesor Anety Wojciechowskiej, które to obie panie, jak wiemy, doskonałe specjalistki, specjalizują się właśnie w zaburzeniach ze spektrum pod kątem diagnostycznym. Bardzo sobie cenię tutaj i współpracę, i, i obie panie jako specjalistki, czy, czy też zupełnie prywatnie. Rozdział nazywa się Obraz kliniczny i diagnoza zaburzenia ze spektrum autyzmu. Warto się nad tym pochylić i warto się nad tym zastanowić, ponieważ w tym rozdziale mamy szczegółowo rozpisane jakby charakterystykę objawów oraz narzędzia, które możemy stosować właśnie do diagnozy.
Przytoczę Wam chociaż fragment tego rozdziału. Kryteria diagnostyczne. Historia badań nad autyzmem sięga pierwszych lat ubiegłego wieku. To wtedy włoski lekarz opisał po raz pierwszy najwcześniejszą demencję. Był to rok tysiąc dziewięćset piąty. Do jej objawów zaliczył mutyzm, stereotypie ruchowe, zachowania katatoniczne, brak uczuciowości i fantazmy. Z kolei wiedeński pedagog Heller opisał sześć osób, których objawy wyróżniały się na tle pacjentów z rozpoznaną niepełnosprawnością intelektualną i był to rok tysiąc dziewięćset ósmy. Zwracał on uwagę na pojawiający się nagle u dzieci dwu-trzyletnich po okresie pozornie prawidłowego rozwoju regres poznawczy, nabytych umiejętności mowy, kontroli zwieraczy, niezrównoważenie psychoruchowe czy stany lękowe. Myślę, że to nam już bardzo kierunkuje na myślenie właśnie o zaburzeniach ze spektrum. W kolejnych latach objawy te zaliczano do dziecięcego zespołu dezintegracyjnego, jednak dopiero od artykułu Zaburzenia autystyczne kontaktu afektywnego pediatry Leo Kannera datuje się na początek chronologiczny badań nad autyzmem. I jest to tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Ja podróżując po świecie i, i zwiedzając różne ośrodki, i ośrodki diagnostyczne, i ośrodki em, terapeutyczne czy edukacyjne, ostatnio miałam takie olśnienie, ponieważ e, jakimś tam jednym z kierunków, które na pewno muszę odwiedzić w najbliższym czasie, to, e, to jest Japonia. I wyobraźcie sobie, że Leo Kanner w czterdziestym trzecim roku opisał już zaburzenia ze spektrum, a w latach pięćdziesiątych, niecałe dziesięć lat później w Japonii były już pierwsze szkoły i przedszkola dla osób z autyzmem. To mnie naprawdę zafascynowało, ale to taki tutaj <laughs> wtrącenie w kontekście, ale jednak wtrącenie, przepraszam Was. W publikacji odnajdujemy opis obserwacji jedenastu pacjentów. Według autora przejawiali oni charakterystyczne cechy zachowania i reagowania. Określił je jako zespół oraz ustalił pierwsze kryteria rozpoznania. Zespołowi objawów nadal, nadał nazwę wczesnego autyzmu dziecięcego. Po kilku miesiącach w literaturze pojawił się artykuł niemieckiego lekarza Hansa Aspergera, e, który zatytułowany był Psychopaci autystyczni wieku dziecięcego. Opisał on pacjentów, u których zaburzenie przebiegało z mniejszym nasileniem objawów niż u pacjentów z zespołem przedstawionym przez Kannera.
I taka jest, taka jest historia, czyli widzicie, że to jest połowa ubiegłego wieku. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, dużo czasu minęło, ale takie faktyczne badania nad autyzmem to jest zdecydowanie obecny, obecny wiek. Kolejne lata to intensywny rozwój badań w obszarze autyzmu i coraz większa świadomość badaczy, że opisane przez obu autorów zaburzenia są tylko fragmentem większej grupy. Dlatego dokonano istotnych zmian w pozycji autyzmu w międzykulturowych klasyfikacjach. Dalej mamy opis związany z kryteriami według klasyfikacji I C D oraz D S M pięć na przestrzeni lat, jak ulegało to zmianom. Z perspektywy badaczy, z perspektywy fascynatów tej tematyki, zagadnienia i treść zawarta w tym opracowaniu są niezwykle cenne i rzeczywiście można sobie porównać, jak wyglądało niegdyś, jak wygląda teraz rozumienie, podejście do diagnozy i, i właśnie taka, takie analityczne skupienie się na, na objawach. To, co jeszcze jest oczywiście, no, to na czym bazujemy w tym całym procesie diagnostycznym, to jest taka duża wrażliwość związana z charakterystyką występujących objawów. I w klasyfikacji D S M pięć, na której się opieramy cały czas, mówimy o osiowych obszarach A S D i wśród tych osiowych obszarów mamy albo przetrwałe deficyty w komunikacji społecznej i społecznych interakcjach, albo ograniczone, przetrwałe, powtarzalne wzorce zachowań i aktywności. Zachęcam Was do tego, żeby przeanalizować sobie to, żeby, zwłaszcza jeżeli przygotowujesz się do procesu diagnostycznego, żeby przypadkiem nie pominąć tych treści. Czasem nam się wydaje, czasem mamy dzieci na diagnozie, które no niezależnie od podjętych narzędzi diagnostycznych od razu widzimy, że, że jest to dziecko ze spektrum, ale coraz więcej, zwłaszcza ja takich diagnoz mam, naprawdę trudnych, gdzie no powiedziałabym tak potocznie, że te pozory i takie powierzchowne funkcjonowanie dziecka może być bardzo mylące, dlatego istotą tego procesu diagnostycznego jest duża znajomość niuansów i duża znajomość szczegółów, żeby w tym procesie diagnostycznym nie umykały nam dzieci, które mają wysokie, duże zasoby i które świadomie mogą przed nami pewne objawy maskować. Zwłaszcza, zwłaszcza oczywiście mówimy o, tutaj o dziewczynkach, które są specjalistkami w tym zakresie.
Dlatego szczegółów nie będę Wam o, nie będę Wam czytać, bo zachęcam do tego, żebyście rzeczywiście zerknęli w to opracowanie, bo ono jest kompleksowe i na pewno będzie dla Was taką, taką wskazówką, tak? Ponieważ macie w pigułce rozpisane wszystkie objawy. Natomiast z treści chętnie Wam jeszcze troszkę poczytam, bo to jest takie, myślę, bardzo mm, twórcze i tak sama jak czytam, od razu mam przed oczyma mnóstwo tych dzieci, które u nas w tych procesach diagnostycznych były i każde dziecko jest jakimś nowym wyzwaniem, to zdecydowanie tak. Objawy A S D muszą być obecne we wczesnym dzieciństwie. I tutaj już zerwaliśmy z tym poprzednim rozumieniem czy podejściem w diagnozie, że mówiącym o tym, że objawy muszą być do trzeciego roku życia. Teraz mówimy już po prostu o wczesnym dzieciństwie. Jednak nie zawsze są one w pełni wyrażone i zauważone przed okresem, w których wymagania społeczne przekraczają możliwości pacjenta lub w późniejszym życiu mogą być maskowane przez wyuczone strategie. Objawy ograniczają lub pogarszają codzienne funkcjonowanie pacjenta, chociaż ze względu na indywidualny obraz zaburzenia, wymagania społeczne, oczywiście odmienne w zależności od wieku, lub wdrożone interwencje terapeutyczne, istotne trudności pacjenta początkowo mogą nie być wyraźnie widoczne. To się dzieje u y, tych dzieci, które są już y, uczniami szkół podstawowych i do, dopiero wtedy mają podjęty ten proces diagnostyczny. Prace, prace nad klasyfikacjami trwają systematycznie i myślę, że jeszcze nie jesteśmy w, na, na końcu tej drogi. Myślę, że co jakiś czas będą następować aktualizacje wraz z realnie podnoszeniem się poziomu też świadomości, takiej czułości, bym powiedziała, na ten proces diagnostyczny. Trudności pojawiające się u pacjenta na różnych etapach rozwojowych są dostrzegane przez otoczenie. U jednego dziecka wyraźne objawy widoczne będą przed drugim rokiem życia, a u innego dopiero w okresie szkolnym, ponieważ wtedy wzrastają wymagania związane z komunikacją społeczną. Często tak jest, że te dzieci, o których wcześniej mówiliśmy niegdyś jako wysoko funkcjonujące, teraz od tego odchodzimy, ale no mimo wszystko to określenie jasno nam, jasne, jasne wyobrażenie nam daje dotyczące dziecka. Te dzieci często gdzieś tam, przy, zwłaszcza w mniejszych miejscowościach albo w, w, przynajmniej w takich, w których jest niska świadomość i, i taka właśnie Tak, myślę, że świadomość to jest dobre określenie trudności rozwojowych u dzieci. To czasem jest tak, że rzeczywiście te nasze dzieci mogą przejść przez proces edukacji przedszkolnej bez diagnozy. Zrzucamy pewne cechy na, pewne objawy na cechy takie osobowościowe, natomiast jeśli dziecko ze spektrum jednak przejdzie bez diagnozy ten proces przedszkolny, to szkoła bardzo szybko zweryfikuje. My też zresztą to widzimy w naszej fundacji, że pierwsze, pierwszy tydzień jest bardzo spokojny, pierwszy, drugi tydzień września, od trzeciego tygodnia, czwartego już zaczyna, zaczyna się lawina telefonów właśnie związanych z koniecznością diagnozy dzieci szkolnych, także to jest też takie, bym powiedziała, już rokrocznie, klasycznie obserwowane przez nas zjawisko. Badania retrospektywne pokazują, że u wielu dzieci z A S D nieprawidłowości w rozwoju emocjonalnym i społecznym pojawiają się już w pierwszym roku życia, szczególnie w drugiej jego połowie. Ja też jak prowadzę z rodzicami wywiad ontogenetyczny, bo tym się zajmuję najczęściej, jeżeli chodzi o proces diagnostyczny, to jednym z pierwszych pytań jest pytanie związane z tym, kiedy to się zaczęło. To, czyli ten niepokój i ta, um, taka, takie skupienie uwagi gdzieś tam w obszarze spektrum autyzmu. I rodzice zwykle dają jakiś, jakiś czas na osi życia dziecka, ale jak zaczynamy drążyć i się zastanawiamy, czy naprawdę wcześniej nie było już coś nie tak, czy naprawdę nie było coś na rzeczy, no to gdy tak wracamy myślami i, i się cofamy, to często rodzice rzeczywiście mówią, że no tak, nie było to nasilone, ale już na przykład na pierwszym, na pierwszych urodzinach dziecka już się pojawiły jakieś trudności, albo gdy zaczął chodzić, to już machał rączkami w ekscytacji, albo nie reagował za bardzo na imię, więc wprawne oko diagnosty może naprawdę bardzo szybko nam wskazać i zauważyć te nieprawidłowości. Myślę, że specjalistów w tym zakresie będzie coraz więcej, więc jest szansa, duża szansa i nadzieja na to, że bardzo szybko będziemy identyfikować te dzieci, które stanowią ryzyko właśnie występowania spektrum autyzmu. Tutaj także Wracając właśnie do naszego opracowania, w podręczniku macie dokładnie rozpisane objawy w pierwszym, drugim roku życia, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do diagnozy dzieci szkolnych, ale już w pierwszym roku życia właśnie objawy związane czy to z formami komunikacji z otoczeniem, czy właśnie reakcji na imię, czy tego kontaktu wzrokowego. My też tak stereotypowo sobie myślimy, że brak kontaktu wzrokowego jest jedynym charakterystycznym dla autyzmu, ale chodzi o to, że ten kontakt wzrokowy musi być po prostu nietypowy i, i to, te rzeczy także macie bardzo szczegółowo rozpisane w podręczniku, więc nie będę już tego czytać. Deficyty w, w komunikacji niewerbalnej wykorzystywanej w interakcjach społecznych są widoczne w atypowym wykorzystaniu kontaktu wzrokowego, gestów, mimiki, postawy ciała, prozodii mowy, czyli melodii mowy, ale również ich koordynacji. W komunikacji osoby z rozpoznaniem A S D często spontanicznie nie występują gesty, mogą również występować trudności w powiązaniu komunikacji niewerbalnej z werbalną. Może to wpływać na nieustanny, sztywny lub przesadzony obraz tak zwanej mowy ciała pacjenta, a tym samym na odbiór komunikatów przez rozmówcę. Poniżej oczekiwań dla wieku, płci i kultury jest także nawiązywanie, podtrzymywanie i zrozumienie relacji społecznych. Osoby z A S D mogą nie być zainteresowane kontaktem społecznym lub podczas interakcji wykorzysty-, ko-, mm, wykazywać się biernością lub nieadekwatnością zachowania. Osoby z A S D mogą mieć trudności ze zrozumieniem, które zachowanie jest odpowiednie w określonej sytuacji, a które już nie, także z dostosowaniem swojego języka, z języka i zachowania w, do kontekstu. Jednym z pytań w, w, właśnie w A D I R-ze, w narzędziu diagnostycznym, to jest pytanie o to, czy często i w ogóle, czy dziecko ma tendencję do mówienia rzeczy niestosownych, takich rzeczy, których my, osoby neurotypowe, byśmy powiedzieli, ci, nie wypada. Często jest tak, że osoby ze spektrum autyzmu realnie mają trudność w rozumieniu tych właśnie kontekstów społecznych, tego, czy coś wypada, czy nie wypada, czy my to mówimy, czy nie mówimy, a jeżeli nie mówimy, to, to dlaczego my tego nie mówimy? Myślę, że tutaj nieraz Mieliście okazję zobaczyć, doświadczyć, jeśli pracujecie z dziećmi ze spektrum, czy jeśli macie takie dziecko, że nie wiem, jakieś dziecko w kolejce do kasy w sklepie mówi, ale, ale czemu te, ten pan jest taki gruby, albo ja kiedyś też miałam takie doświadczenie, otwierałam jedną z placówek i, i podszedł, przywitał się przy oficjelach i <laughs> urzędnikach i mediach. Przywitał się ze mną jeden mężczyzna z autyzmem i powiedział do mnie: cześć Ania z dziurą w rajstopie. <laughs> Się okazało, że ta dziura była jakaś tam minimalna, ale on oczywiście zauważył i po tym, co powiedział, już wszyscy też <laughs> to zauważyli. Na pewno to było zachowanie takie nie, niepoprawne, jakby niezwiązane z, nieodpowiednie w stosunku do kontekstu, ale no takie są po prostu osoby ze spektrum i warto na to zwrócić uwagę właśnie w, w tym procesie diagnostycznym. Pacjenci mogą mieć tendencję do przekraczania granic drugiej osoby, powodując u niej dyskomfort psychiczny, fizyczny. Często, jeżeli chodzi o dzieci w przedszkolach, też często, częstym problemem jest to, że dziecko ze spektrum czy z podejrzeniem spektrum dąży zbyt mocno do tego kontaktu fizycznego, zbyt blisko podchodzi, zbyt często dotyka lub zbyt mocno. To jest, są takie objawy, które, no, które nam się w tej grupie rówieśniczej zwykle na pierwszy plan wysuwają. Charakterystyczne dla A S D są znaczne ograniczenia w efektywnym wykorzystaniu języka w kontekście społecznym. To powoduje, że pacjenci mogą odznaczać się niskim rozumieniem zwrotów, takich jak metafory, żarty, e, ironia. Mogą mieć trudności w domyślaniu się, w, w procesie konwersacji. Osoby z A S D, szczególnie te najmłodsze, często komunikują się wyłącznie wtedy, gdy chcą o coś poprosić lub e, coś odrzucić. My też często rozmawiamy o tym, czy dziecko ucina sobie pogawędki, czy przyjdzie do rodzica się, tak mówiąc potocznie, przymilić, po prostu rozpocząć rozmowę, która nie jest związana z jedzeniem ani ze zaspokojeniem właśnie jakiejś bieżącej potrzeby czy żądania. Często brak jest spontanicznej komunikacji skierowanej na zwrócenie czyjejś uwagi na przedmiot, zjawisko lub osobę. Intencjonalne stosowanie komunikacji w celu przekazania komuś informacji, szczególnie dotyczących myśli, przeżyć pacjenta, jest niewystarczające Niedostateczne jest również zainteresowanie myślami i przeżyciami drugiej osoby. Często osoby ze spektrum nie pocieszają. Jeśli rodzic się, nie wiem, uderzy czy rozpłacze, to nasze dziecko ze spektrum może zupełnie nie zwrócić na to uwagi i nie mieć takiej świadomości, że to również kontekstowo jest takie no, nietypowe w stosunku do osób neurotypowych. Osoby z A S D mają tendencję do prowadzenia monologu i narzucania tematu rozmowy, a także trudności w prowadzeniu dialogu. Wszystkie te ograniczenia mogą sprawiać na rozmówcach wrażenie, że pacjent jest całkowicie niezainteresowany drugą osobą. Może to wpływać na problemy w nawiązywaniu bliskich relacji i błędne wrażenie braku empatii u osób w spektrum autyzmu. Czasami myślimy sobie o osobach ze spektrum jako osobach, które nie mówią. Mówiące osoby już zwykle tą diagnozę często mają później. Czasami też późniejsza diagnoza związana jest z tym, że, że dziecko mówi, tylko nie zwracamy uwagi na to, że ono mówi, ale tylko na swój temat wybrany, albo mówi w taki sposób, że właściwie nie prowadzi konwersacji. Na pewno jeśli jesteś rodzicem i masz wątpliwości co do rozwoju twojego dziecka, to zastanów się, jak wygląda właśnie ta konwersacja. Czy twoje dziecko, wracając z przedszkola, czy ono mm, opowiada, co się stało, co, co było w przedszkolu samo z siebie spontanicznie, czy myśli o innych dzieciach, czy się zastanawia na przykład w sobotę, czy w poniedziałek Kasia przyjdzie do przedszkola, bo w piątek była chora. To są takie, takie jakby na pozór wydawać by się mogło niuanse i drobne objawy, ale one nam pokazują właśnie, jaki jest ten sposób myślenia dziecka ze spektrum autyzmu. Czy to myślenie jest takie sztywne, czy to myślenie jest właśnie nacechowane czy taką charakterystyczną i specyficzną właśnie sztywnością, czy jednak nie. Czasami ten proces diagnostyczny jest zawiły i niezależnie od tego, co, co mówią rodzice albo co widzimy w trakcie badania dziecka, bardzo ważne jest zebranie opinii od osób, które są często z dzieckiem, zwłaszcza w grupie rówieśniczej, czyli mam na myśli tutaj nauczycieli czy kadrę placówek oświatowych, w których spędza dziecko czas. Ważne są też oczywiście filmiki, żebyśmy sobie mogli jakby też zweryfikować to, to co mówi rodzic, czy to, co jest w opinii z placówki, ponieważ mnogość tych aspektów wpływa finalnie na diagnozę. Nie sam jeden objaw, jakiś mocny objaw patologiczny, tylko właśnie jakby ta mnogość, bo tak jak przeczytałam tutaj w fragmencie pani profesor Słopień i pani profesor Wojciechowskiej rozdziału związanego czy poświęconego tematyce diagnozy spektrum autyzmu, to bardzo ważne jest też zwrócenie uwagi na to, czy te deficyty występują tylko właśnie w jakimś wąskim, wybranym obszarze, czy może jest ich dużo i one wpływają na ogólne funkcjonowanie dziecka, bo ważne jest też, żebyśmy pamiętali, że spektrum autyzmu dotyka wszystkich aspektów funkcjonowania dziecka, czyli w każdym w zasadzie obszarze mogą być deficyty, które bardzo mocno mm, ob-, czy obniżają tą jakość życia, czy jakość interakcji społecznych, czy wpływają na właśnie te deficyty rozwojowe w stosunku do, do rówieśników. Zachęcam Was do poczytania monografia Spektrum Autyzmu. Jak masz chęć poszukać jej, to wejdź na naszą stronę w w w kropka autyzm myślnik spektrum kropka p l. Tam znajdziesz informacje na temat tej książki. My jesteśmy w przeddzień właściwie wydania drugiego tomu. Celem monografii jak zawsze jest poszukanie najświeższych informacji naukowych, zweryfikowanych ze świata nauki dotyczących spektrum autyzmu, ponieważ informacji, jak wiecie, jest bardzo dużo, hipotez ogrom, a internetowych koncepcji i pomysłów jeszcze więcej. Dlatego chcemy, żeby w jednym miejscu była naj-, najświeższa i taka najbardziej rzetelna wiedza w tym zakresie, tak żebyście mieli informacje o tym, co się dzieje w nauce w pigułce. I taką pigułkę właśnie <laughs> proponuję Wam monografia, podręcznik Spektrum Autyzmu pod moim, moją redakcją, Anna Kostiukow, wydanie Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymam kciuki za proces diagnozy. Nie jest prosty, <laughs> nie jest łatwy, wymaga też dużych kompetencji, umiejętności w zakresie wykorzystywania narzędzi diagnostycznych.
Ale wierzę, że jeżeli się tym zainteresowałeś, to na pewno będziesz tak długo drążyć temat i tak długo się doskonalić, że będzie Ci to wychodzić bardzo dobrze.